Było już puzyno, siedziałam przy komputerze i sobie grałam, przecinek, nagle ni stąd, ni zowąd zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju. Miał białą bluzę nasiąkniętą krwią, czarne spodnie, trampki i włosy, skórę miał białą jak ściana. Błękitne oczy, które były otoczone czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech w ręku trzymał nóż kuchenny, przecinek. Powiedział, przecinek, słonko, czemu nie śpisz, jest już późno, chodź po lorze, cie spać. Wtedy zaczęłam uciekać, a on znowu powiedział, a, a, rozumiem, chcesz się pobawić trochę. No dobrze, pobawmy się w chowanego, chyba w chujanego. Ja szukam, liczę dziesięć kropka dziewięć kropka osiem kropka siedem kropka sześć kropka pięć kropka cztery kropka trzy kropka dwa jeden kropka kurwa, schowana czy nie, szukam cie, co było dalej, no cóż, znalazł mnie w ogródku, gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno, trzymaj z ręce i powoli cio gardło nożem, mówiąc, idź już spać.